Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa, właściwie to dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale GraNaKompa. Ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek SimRail i ruszamy właśnie z Zawiercia, ruszyliśmy. Nasza siódemeczka tutaj, kochana, ciągnie skład pasażerski. Jest on spory, długi taki, o. Ile to ma wagonów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7 wagonów ciągnie. No i elegancko. Dobra, my możemy przejąć skład i przede wszystkim zastanówmy się nad tym, co tu w pierwszej kolejności zrobić. Przede wszystkim ciśniemy dalej. Ograniczenie do 120 km na godzinę, więc możemy. Natomiast wiemy o tym składzie tyle, że jest to numer składu 73 117 relacji Poznań Główny, Kraków Główny. I tak jak powiedziałem, no tutaj z Zawiercia ruszyliśmy, natomiast mamy przejechać przez łazy LA i tutaj będzie... Aha, już nie będzie czerwonego, bo przed chwilą jeszcze czerwone się wyświetlało. No i bardzo dobrze, i gitara. Piękna, słoneczna pogoda, jak widać. A my...
40 672 zgłoś do Zawiercia.
A mnie się wydaje, że tak nie będzie. A my śmigamy, drodzy Państwo. Także możemy sobie śmigać. I teraz tak, <clears throat> już na wstępie widzę dwuminutowe opóźnienie po przejęciu tego składu. No trudno się mówi, żyje się dalej. Jak my to tam będziemy stali z tym, z przystankami jakimiś tutaj Dąbrowa Górnicza, Południowa, widzę postój techniczny. Jaworzno, no, postój handlowy, natomiast no tam już nie ma tego kanału radiowego, widzę, że będzie z tym problem, żeby tam dojechać. Także nie. No dobra. Ciśniemy. Co tam u Państwa słychać? O, a teraz minuta przed czasem? Jak to się wydarzyło? Co tam u Państwa słychać, drodzy Państwo? Bo tutaj, jak widać, robota w re idzie jak w tartaku. Różne filmy się publikują na kanale. Dużo tych filmów, po 5 dziennie, więc to jest co oglądać, no jest co oglądać. Natomiast SimRail, no co jakiś czas tam się gdzieś tam przejedziemy. Natomiast cały czas oczywiście wszyscy czekamy na jakąś nową trasę, nie? I tak to właśnie bywa. Prawdopodobnie następny semafor będzie wyświetlał czerwone, ale to się upewnijmy.
Nie, czerwonego nie, ale ograniczenie do 40 km na godzinę tak. I to będziemy przez Łazy przejeżdżać. Ja proponuję, żeby już zacząć wyhamowywać ten nasz jakże zacny skład, bo prawdopodobnie będzie zmiana toru i nie chciałbym się wykoleić. No ale nie mogłeś jeszcze, no jeszcze troszkę, no. No wierzę w ciebie. No dobra. I tak możemy jechać. O, tak nawet lepiej. No tutaj widzę, że nas tutaj skład mija. Oczywiście akurat za murkiem, za filarem. Teraz to 2 minuty przed czasem, drodzy Państwo. Tak, Kiechocki Klocki. My tutaj... My tutaj tylko przejeżdżamy. O, RP1 trzeba było nadać. No nie, no z góry nie widziałem znaku. Jaka cisza, jak się tak patrzy z tego lotu ptaka, nie? <laughs> Tak. Ciszej niż w kabinie. Ograniczenie do 40 km się utrzymuje cały czas. My przejeżdżamy przez stację Łazy.
Po naszej lewej towarowy. No i jak na razie przynajmniej za 2 km czerwone na semaforze, a już nie.
Dąbrowa Górnicza Ząbkowice, próba radia.
Słychać cię doskonale, kolego.
Przyjął.
O, oj, oj, oj. Nie wywal nadmiarowego. To było blisko. No ale zmieniło nam się ograniczenie do 120 km na godzinę, więc możemy się rozpędzać. <laughs> Ja to tak z rozpędu, wiecie, od razu na 43. pozycję wrzuciłem i... O, przez chwilę zrobiło się ciepło.
40 125 wjazd na peron podany.
No dobra, my teraz łazy EUC, 600 metrów ponad. O, i tym razem 2 minutki opóźnienia. No ciekawe. Tutaj zaraz stacja. Ale my nie zatrzymujemy się. No to ciekawe, łazy EUC mają perony? No chyba tak, jakiś kibelek ciśnie. No jest, no okej.
40 125 wyjazd podany.
Ale to jest coś innego to było. Jakaś inna nazwa jest. Co to za nazwa jest? Wiesiółka. A, okej. Czyli my Łazarowcem no to minęliśmy, a to jakaś to nastawnia jest, tak? Czy co? Czy jakiś po prostu tylko punkt? Ja to tam nie wiem, ale to <clears throat> chyba nastawnia. Tak czy inaczej, my śmigamy dalej. Dzisiaj jakiś
Wawrowa Górnicza do 4124.
leniwy dzień jest, słuchajcie. Dobra, chyba możemy pobocznikować trochę. A znowu przegapiłem? Chyba się kuźwa patrzę na licznik. <laughs> Na prędkościomierz. No dobra. W ten sposób zróbmy. No, troszeczkę zbijemy tę prędkość. Kuźwa, no nie wytrzymię dzisiaj z tymi RP1. Co to się tu dzieje, no? Cudawianki. Pabellus dzisiaj jest, proszę Państwa, wyjątkowo ślepy, także będzie trochę czerwonego na wykresie. Coś tak ostro przyspiesza.
No dobrze, ale za chwilę ponownie będziemy mieli ograniczenie do 40 km na godzinę i tutaj trzeba będzie, no niestety, zwolnić, więc myślę, że to już jest odpowiedni moment, nawet już minął.
Dąbrowa Górnicza Ząbkowice do 4124.
Zgłasza Dąbrowa Górnicza, Ząbkowice.
Będzie przelot?
Przed tobą jedzie towarowy. Zrobię mu miejsce i wtedy dam ci przelot. Rozumiem.
Okej, dziękuję.
No i dobra, wyrobiliśmy się.
62 90 16 jest podany bez wyjazdu na razie.
Minutkę nadrobiliśmy.
73 117 przelot podany.
Przyjąłem, dziękuję.
44 10 45, stay on the light.
Co? Ale że co? To Dąbrowa Górnicza to taka międzynarodowa tutaj taka jest ten, że to w dwóch językach? <laughs> Oczywiście żartuję. Dobra, zobaczmy, co my tam dalej będziemy mieli ciekawego. Dorota. No za Dorotą prawdopodobnie będziemy już po ptokach, nie? Chociaż nie, zaraz. Sosnowiec? No, ciężko stwierdzić. Ja tam na razie czekam, aż ograniczenie prędkości wskoczy do 120 z powrotem. O ile wskoczy.
O, masz, już się pogłębiło, dobrze, już się pogłębiło opóźnienie do 2 minut. Ach, kurde, znowu, aj, znowu z rozpędu na tę 43. pozycję. Nie wywal, nie wywal, nie wywal. No i dobra, mamy Dąbrowę Górniczą Ząbkowice. Bardzo ładna stacja, elegancko. Tutaj jakiś towarowy ciśnie. A my ograniczenie mamy do stówki.
64, 40, 24 przelot podany.
Że nie, no urzekło mnie tutaj to. <laughs> Bo my jesteśmy oczywiście na polskiej dwójce, także Aleksio mnie urzekł. Taka, tak w dwóch językach pięknie to tam coś powiedział, to tak mówię, no
64, 40, 24 wjazd podany bez wylotu na razie.
stacja międzynarodowa, nie? <laughs> O, i to może być tytuł odcinka w sumie. 4 minuty opóźnienia. No bardzo niedobrze, bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. Pogonimy trochę tę naszą siódemeczkę, chociaż za 3 km, 3,5 będziemy mieli ograniczenie do 110, na razie jest 120. No i zniwelowaliśmy do 3 minutek, ok. No i widzimy czerwone na semaforze za 3 km.
I tam powinniśmy mieć postój techniczny. Dąbrowa Górnicza Południowa. Natomiast my jesteśmy opóźnieni, tak czy inaczej, więc... O, już jest zielone, no dobra. Wiecie co? Ja pojadę w ten sposób. Bo to za kilometr będzie jednak te 110, więc nie ma co cisnąć. I tak go trzeba będzie za chwilę skontrować, bo 113 właśnie się wbiło. Akurat wiedziałem, kiedy wyskoczyć, kuźwa, żeby gałęziami po japie dostać. No, ma się to wyczucie czasu, nie? <laughs> Dzisiaj z tym RP1 to jakiś fatum jest. A co on tak, kurczę, o, mnie nie chce przyhamowywać. Dobrze, 2 kilometry i jedziemy w Dorotę. <laughs> No i tam jeszcze nam świecą czerwone. No niedobrze. No niedobrze. Dobra. Trzeba zrzucać to wszystko i przyhamowywać.
Czy ktoś Dorotce tam... A, AI chyba obsługuje Dorotę. No nic się tutaj nie zmienia, drodzy Państwo, jeżeli chodzi o światełko. To nie jest zbyt dobra informacja. Ja mógłbym go podsunąć tam bliżej trochę. No i teraz pytanie brzmi, drodzy Państwo, co tutaj zrobić z tym fantem, ze względu na fakt, iż bo ponieważ... A ty kuźwa wyszedłeś, ty? A jakby tu Pendolino jechało. Ale ja mam piękną lokomotywkę. Ale ona jest przekoziaczka. Siupelaczka. Jakiś miniaturę by tutaj można było strzelić, powiedzmy, jakieś tak, taką ładnie jakoś, tak nie wiem, jeszcze. A jakoś tak ładnie, o, z tym semaforem. O, czekajcie, no zobaczmy. Jakby taki miniaturenek tutaj machnąć.
O, to może się nawet podobać, nie? Tak myślę. No nie, dobra, czekajcie. To tu na nasypie, o. <laughs> I tak nie mamy co robić, słuchajcie. To można sobie pokadrować, można sobie ustawić, można, nie wiem, cudawianki tutaj strzelać. No dobrze, no powiedzmy, że tak by to nawet uszło. Nie wiem akurat, czy ten kadr będzie użyty do miniaturki, ale powiem wam tak. <clears throat> Prawdopodobnie szykuje się tutaj bardzo długi postój, natomiast ja naprawdę nie mam czasu na tego typu rzeczy, żeby stać nie wiadomo ile. Oczywiście gdybym miał, to bym stał, bo to też jest smaczek, że trzeba jednak odstać swoje. Niemniej jednak, no naprawdę uwierzcie mi, tutaj jeżeli chodzi o wolny czas, to jest abstrakcja jak na razie. Także tu skończymy. Ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.